To powiedz proszę w takim razie, jak smakowało Twoje dzieciństwo?
Było bardzo pełne masła, miała bardzo w sobie dużo mm, mącznych dań, e, dużo zup. Była bardzo pożywną kuchnią, kultywującą dobry, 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 dobry składnik, dobrą jakość składnika i myślę, że tak zapamiętałem swoje, swoją kuchnię z dzieciństwa.
To jest e, bardzo interesujące, szczególnie że w książce pojawiają się też e, przepisy czy konkretne składniki, które niekoniecznie kojarzą się z polskim domem z lat dziewięćdziesiątych. Skąd ten twist?
E, no, ja myślę, że moja, jakby moje podejście do kuchni ewoluowało już dużo wcześniej niż u innych ludzi. Ja bardzo wcześnie się zainteresowałem gotowaniem już jako nastolatek. Oglądałem dużo programów podróżniczych e, i bardzo się nimi inspirowałem, głównie Anthony Bourdainem, którego e, oglądałem namiętnie na Discovery Channel jeszcze wtedy. I myślę, że to wynika też z moich podróży później już jakby w momencie, kiedy dorosłem, zacząłem bardzo dużo podróżować pod kątem kulinarnym i odkrywać smaki różne. I tak powstała moja książka, która jest wspomnieniami z dzieciństwa, tymi super ortodoksyjnymi i też tymi, które poznałem trochę w trakcie podróży.